Witamy wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz Wojtek i Łukasz za kamerą. Dzisiaj mamy trzynastego grudnia, czyli dokładnie miesiąc do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, do dwudziestego pierwszego finału. Przyjechaliśmy dzisiaj we trzech, żeby w czterech zrobić sobie fajne zdjęcie i zapowiedź biegu ulicznego w Kobyłce, a następnie imprezy O S P Zagościniec. Także zapraszamy Was do obejrzenia relacji. Pokażemy Wam się jeszcze na koniec, podsumowując, e, dzisiejszą wizytę w szkole podstawowej numer trzy. Nie nagrywamy dubla, pójdziemy tak, bo już na nas trąbią. Cześć!
Nie ma takich bram, które my nie możemy wejść. Nie ma takich zmian, których my nie możemy wnieść. Czasem dotykamy dna, żeby większą siłę mieć. I łapiemy te fale, wychodzimy za skalę, wciąż dalej i dalej zwiększamy morale. Yeah. Nikt nam nie zabroni, my trzymamy prawdę w dłoni i tętno. Dalej, hej! Na przekór monotonii każdy woli, czuje, goni to tempo. Stale, hej! Co mówią oni, to mi nie obchodzi mnie, anonim ich piekło. My spadamy jak deszcz, przechodzi cię dreszcz, czujesz nasz gniew, serce krew. Być pewnym, znać siebie, znać co najlepsze masz sam jeden, masz wiedzieć, jak budować swój świat. Globalnie, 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 yeah, yeah, yeah. My patrzymy globalnie, bo tylko tak odnajdziemy się we mgle. I tylko tak dosięgniemy własny cel. Nie ma takich ram, których mogą zamknąć mnie. Tyle nowych opcji, zostajemy mocni, znamy możliwości, świat nie jest obcy. My gonimy ulicami na złamany kark czasami jak basta.
Witamy bardzo serdecznie razem z braćmi Prykiel. Kończymy dzisiejsze spotkanie w S P numer trzy w Kobyłce. Była z nami ekipa T K M U dwadzieścia cztery. Razem nakręciliśmy wspólną zapowiedź, e, biegu i rajdu rowerowego, następnie imprezy w O S P w Zagościńcu. Także zapraszamy bardzo gorąco. A więcej szczegółów gdzie?
Na naszym fanpage'u.
Dokładnie, to była kwestia życia Mateusza Prykla. Pozdrawiam bardzo gorąco. Na razie.
Globalnie, globalnie, globalnie.